Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać zasilacz do Falcona. Jest to nowa odsłona od Centuriona. Nazywa się C T sześćdziesiąt P S U dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak wiecie, szczególnie te osoby, które śledzą materiały o Falconie, podobny zasilacz recenzjowałem jakieś, nie wiem, półtora roku temu i to była wersja dwa tysiące dwudziesty trzeci, która była oparta na transformatorze prawdziwym. W tej chwili, tak jak widzicie, ta wersja ma zasilanie impulsowe, także dużo nowocześniejsze, chociaż ten klasyczny transformator zamieniający napięcia jest może bardziej toporny, natomiast jest bardzo, bardzo trwałym rozwiązaniem, o, o czym świadczy chociażby tradycyjny zasilacz Falcona, który jest naprawdę <laughs> długowieczny w przypadku mojego drugiego Falcona, którego będę chciał wyposażyć właśnie w ten zasilacz. Także zobaczcie. Jest on tutaj bardzo ładnie skonstruowany i dopasowany do Falcona, co Wam będę chciał pokazać. Dodatkowo mamy, ja wybrałem akurat wersję, to się nazywa taki element tworzywa spiekanego. Nie jest to wydruk trzy D, jest to troszeczkę bardziej solidne i to jest, to jest akurat w wersji takiej spiekanej, tak to, tak to się przynajmniej nazywa na stronie. Zobaczcie, C T sześćdziesiąt ma, w moim przypadku C T sześćdziesiąt trzy, które mam wolne i będę chciał tutaj zainstalować z tym zasilaczem, ma tryb zero trzydzieści i zero sześćdziesiąt. I zobaczcie, ten przełącznik wygląda po włożeniu do Falcona jak oryginalny, natomiast ma więcej pozycji, więc możemy sobie włączyć zero sześćdziesiąt lub zero trzydzieści w zależności od potrzeb, bez konieczności przełączania. Oczywiście mamy tutaj zasilanie na zwykłe takie gniazdo typowe jak komputerowe, więc będę chciał to zainstalować i pokazać Wam, jak to, jak to dokładnie będzie wyglądało. Z takich fajnych, ciekawych rzeczy, zobaczcie, to jest naprawdę bardzo ładnie wykonane i bardzo e, solidnie, super dopasowane do Falcona, bardzo estetycznie wygląda. Z takich może ważnej, ważnych rzeczy. Tu obudowa jest cała zabezpieczona. W przypadku wcześniejszego transformatorowego mieliśmy e, na wierzchu e, transformator, no i teoretycznie mogłoby dojść do, do porażenia. Jak widzicie, te przetworni-, przetwornice malutkie, ja tutaj Wam zbliżę. O.
Mamy od Meanwella, czyli mamy, że tak powiem, bardzo, bardzo dobre jakościowo. Zobaczcie, dwanaście woltów, pięć woltów na wyjściu, trzy i trzy. I tutaj mamy też, ile amperów jesteśmy w stanie tutaj wydobyć, wartość szczytowe, więc myślę, że wygląda to dosyć, dosyć fajnie, fajnie i ciekawie. Bardzo ważne, ten zasilacz w przeciwieństwie do wcześniejszych wersji może pracować bez karty turbo, czyli może praco-, może zastąpić zwykły zasilacz dla Falcona w trybie standardowym zero trzydzieści. Może być użyty również z, z, z C T sześćdziesiąt czy z innymi kartami turbo, także jest on dużo bardziej uniwersalny, to już pokażę na przykładzie samego Falcona. Tak prezentuje się po zdjęciu górnej pokrywy mój drugi Falcon. Co bardzo ważne, była tutaj karta wcześniej turbo zero trzydzieści, czterdzieści megaherców. Ona bardzo fajnie i sprawnie działała, natomiast dla mnie najważniejsza jest praca w Cubase i przygotowywanie muzyki. No i tutaj ta synchronizacja z D S P była dosyć problematyczna. Zdarzały się błędy dźwiękowe, co nie zdarza się przy standardowej opcji procesora zero trzydzieści w Falconie, ewentualnie przy pracy z turbiną zero sześćdziesiąt w trybie zero trzydzieści, to wtedy fajnie działa. Oczywiście ten zasilacz będzie demontowany, w tym miejscu będzie C T sześćdziesiąt trzy, w miejscu dysku twardego będzie właśnie zainstalowany ten nowy zasilacz, natomiast rolę dysku twardego będzie pełnił disk on module, czyli tak naprawdę dysk S S D do I D E czterdzieści cztery w wielkości trzydziestu dwóch gigabajtów. Także pokażę Wam, jak to wszystko będzie wyglądało. W związku z tym, że potrzebuję zrobić kopię tutaj karty, która się znajdowała w tym miejscu, w moim drugim Falconie, pokazuję Wam, jak wygląda zasilacz. Zobaczcie, w wersji, gdzie mamy transformator w środku. Ten zasilacz zasila tylko C T sześćdziesiąt trzy. Nie miał możliwości zasilania, e, zasilania w przypadku niewłożenia karty turbo. To jest taka główna różnica. Jak widzicie, również ten zasilacz ma pięknie wyprofilowane, wyprofilowane tutaj te zaczepy, możliwość zainstalowania dysku, ten disk on module. Także wszystko jest, jak widzicie, w największym, w największym Porządku. Wygląda to naprawdę ładnie. A tutaj jeszcze rzut na mojego Falcona, który nie ma jeszcze zainstalowanej tej modyfikacji z zasilaczem. Zobaczcie, standardowy zasilacz. Jak widzicie, karta turbo już została zainstalowana. Z takich ciekawych rzeczy, teoretycznie wsparcie dla C T sześćdziesiąt trzy mamy do dwustu pięćdziesięciu megabajtów. Ja już przetestowałem wcześniej te kości. Tutaj akurat są Kingstona. Pokazuję Wam specjalnie serię, jeśli byście takich poszukali, to istnieje możliwość, między innymi można ten model zainstalować i mamy pięćset dwanaście megabajtów szybkiej pamięci w Falconie. Z takich ciekawych rzeczy to tutaj jest karta od Centuriona również, z tym, że kolega tutaj Marek, bardzo dziękuję Markowi, wlutował mi ten cały, ten cały tutaj chip, powiedzmy, że BIOSu, który mogę sobie spokojnie używać wtedy z, z wcześniejszych, wcześniejszego okresu, że tak powiem, aktualizacji. Mam możliwość zapisywania wszystkich danych, także działa to naprawdę bardzo fajnie. Natomiast zobaczcie, mamy zainstalowane, mamy zainstalowany już zasilacz impulsowy z trzema sekcjami dla różnych napięć. Czym on się różni od tego poprzedniego? Między innymi tym, że zobaczcie, zasilanie idzie do standardowego wtyku, więc możemy używać bez karty turbo oraz mamy jeszcze raz puszczone to zasilanie bezpośrednio do C T sześćdziesiąt, także C T sześćdziesiąt trzy w tym przypadku. Także mamy podwójne zasilanie i możemy tutaj obsługiwać z kartą turbo lub bez karty turbo, nie ma z tym większego problemu. Dodatkowo od tego wypiekanego elementu, zobaczcie, tutaj idzie, tutaj idzie wtyczka i mamy ją podłączone, czyli mamy on-off, mamy trzy, mamy on-off, czyli możemy włączyć zasilanie w standardowy sposób, tak jak robiliśmy do tej pory w Falconie, i zasilacz jest uruchamiany. I jeszcze jest jeden przewód, taki drobny, zobaczcie, tutaj idzie taki mały przewodzik czarno-biały i on tutaj wchodzi w miejscu, może uda mi się Wam pokazać, zobaczcie, gdzie mamy przełączenie wersja procesora trzydzieści i sześćdziesiąt dla Motorola. Także tak to wygląda. Już zapisałem Disk of Module. Zobaczcie, w takim, w takim położeniu należy go zamontować. Jest to trzydzieści dwa gigabajty, gigabajty Dysk twardy, a właściwie S S D dysk, który jest z przelotką na I D E czterdzieści cztery. Oczywiście to wszystko jest w środku i montujemy takie mał-, małe ustrojstwo. Oczywiście to małe ustrojstwo nie ma mechanicznych części, więc zasilacz jest mniej obciążony, także wszystko powinno to działać jak należy. Za chwilę spróbuję to wszystko podłączyć i pokazać Wam, jak działa. Zerknijcie jeszcze raz, jak to wygląda po instalacji. Ok, Falcon już został tutaj, jak widzicie, podłączony, podłączone wyjście wideo, jak i samo zasilanie. Także wszystko jest gotowe do uruchomienia, jeszcze bez górnej pokrywy, żeby Wam pokazać co i jak. Wszystkie pamięci, które testowałem, działają bardzo sprawnie. W tej chwili włożyłem taką. Ta wcześniejsza również działa. Wszystkie cztery pamięci Kingstona, które mam dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów lub pięćset dwanaście, działają bardzo sprawnie. Tak jak widać, w lewo przycisk uruchamiania w lewo, czyli tutaj czarna pozycja, tak jak widać ten czarny przycisk to jest zero sześćdziesiąt. Także ja już próbuję uruchomić. Pierwsze uruchomienie. Wentylator się nie kręci ze względu na to, że się dopiero tu jest regulacja obrotów, więc jak się troszeczkę, kolokwialnie powiem, spoci, to wentylator zacznie kręcić. Zobaczcie. Mamy wykrytą rewizję szóstą, dziewięćdziesiąt sześć megaherców. Lecą teraz testy. Jak widzicie, testowana jest pamięć. Wszystko działa jak należy. Ja zaraz, zaraz przełączę się na widok już z grabera, żeby tutaj z ręki nie kręcić. To pokażę Wam jakiś krótki test pod obciążeniem ten zasilacz i zobaczymy, jak to wszystko działa. Jak widzicie, Atari Falcon został już uruchomiony, jest złożony w tej chwili. Pokażę Wam ustawienia i myślę, że kilka ciekawych informacji. Zobaczcie, w tej chwili Falcon pracuje na dziewięćdziesiąt megaherców. Dlaczego? Ta pamięć, która jest pięćset dwanaście megabajtów, ona przy wyższym taktowaniu już generuje błędy. Sam procesor oczywiście można dużo wyżej jeszcze taktować, natomiast z pamięcią jest problem. Dlaczego? Pamięć dla C T sześćdziesiąt oczywiście powinna być sto sześćdziesięcioośmiopinowa. Ta pamięć powinna mieć L C dwa, ewentualnie L C dwa i pół. Moja ma L C trzy.
Dodatkowo obsługa, obsługa E C C, tak to się nazywa, czyli dodatkowe linie, które sprawdzają ewentualne błędy w pamięci. Moja pamięć to posiada, natomiast lepsza, lepsza jest pamięć, która nie obsługuje tego protokołu po polsku E C C. Stąd pamięć mogę tutaj tak taktować do dziewięćdziesięciu megaherców. Zobaczcie, sto osiemdziesiąt mipsów, czyli sto osiemdziesiąt milionów operacji na sekundę, także jest to naprawdę bardzo, bardzo szybko. Co Wam tutaj będę chciał pokazać? Mogę Wam pokazać testy w Kronosie, czyli będziemy mieli mocny stres dla procesora. A jak będziemy mieli mocny stres dla procesora, to też tutaj będziemy mieli mocno zaangażowany zasilacz, czy daje radę. Kronos, zobaczcie, jakie piękne tło. Tutaj mocne nawiązanie do mitologii greckiej. Kronos, czyli ojciec Zeusa, Hadesa i tak dalej. Uwięziony przez swoje dzieci, także, także nomenklatura, nazewnictwo dosyć ciekawe. Zobaczcie, ja sobie tutaj zrobię stres test dla procesora. W tej chwili on jest wykonywany, to te zielone lampki, które się zapalają. Ok. Zobaczcie, dla C T sześćdziesiąt trzy przy stu megahercach mamy sześćset osiemdziesiąt dziewięć punktów. Mój procesor wygenerował sześćset pięćdziesiąt cztery, czyli różnica jest nieznaczna. Ten przyrost mocy dla rewizji szóstej, czym my tutaj zwiększamy ilość tych megaherców, to już nie jest to takie wydajne w przeliczeniu na moc obliczeniową, więc stąd taka niewielka różnica między, między sto a dziewięćdziesiąt megaherców. Także to działa bardzo stabilnie i bardzo fajnie. Możemy tutaj dodatkowo na przykład zrobić jeszcze taki test. Mocno wykorzystuje on zasoby komputera.
Dla mnie Atari Falcon to głównie tryb zero trzydzieści i możliwość podpięcia klucza sprzętowego i dodatkowych akcesoriów do Cubase'a Audio, który jest genialnym programem, genialnym programem dla muzyków. Tak w ramach przypomnienia jest on rozwijany, może jeszcze trzy D OpenGL-a. Jest on cały czas rozwijany do dnia dzisiejszego. Ja może przypomnę, że z, <laughs> z Cubase'em miałem do czynienia już na pececie, raczej bliżej roku dwutysięcznego, kiedy zobaczyłem, jak wygląda to na Atari Falcon, to tak naprawdę czułem się jak w domu, bo zwyciężyło, wygrało to podejście właśnie w tym programie do takiego, a nie innego sposobu nagrywania muzyki, poszczególnych śladów, puszczania tych śladów i dogrywania kolejnych instrumentów. Tutaj mamy D S P, czyli mamy hard recording, mamy super MIDI, e, możemy naprawdę nagrać na tym sprzęcie super muzykę, ale tutaj zero trzydzieści to obsługuje. Przy zero sześćdziesiąt jest tylko skrakowana wersja i jest mniej stabilna, czyli mniej się nadaje do nagrywania, więc zero trzydzieści jak najbardziej. Tak jak widzicie, Kronos bardzo fajnie mm, działa. Na koniec Wam będę chciał jeszcze pokazać, no dobrze, pokażmy jeszcze jakąś może grę wymagającą, jak to działa. Och, na przykład Quake. Ok, jak widzicie, dioda dysku twardego mryga, co widzicie na tym mniejszym ekranie. Za chwilę powinien być dostępny Quake. Biorąc pod uwagę, że jest to gra, która wyszła wiele lat po wydaniu Falcona, co prawda bez karty tej turbo, natomiast jak widać bardzo dobrze sobie Falcon z tym radzi, z tą grą. Działa to naprawdę super. Ja może spróbuję włączyć nową grę i pokazać Wam w dużym pomieszczeniu, jak to działa. Zobaczcie. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie, szybko to wszystko działa.
Także zasilacz impulsowy, nie ma problemu z obsługą, e, obsługą procesora, który jest mocno wyżyłowany i obsługuje takie tytuły jak chociażby Quake. Myślę, że to wszystko z mojej strony. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania, to oczywiście służę pomocą. Zapraszam do komentowania, jeśli macie ochotę. Także piszcie w, w nawiązaniu do tego filmu, o czym tylko chcecie. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!